Na rynku jest wiele interesujących rowerów górskich na kołach dwadzieścia dziewięć cali, oscylujących w przedziale cenowym siedem do dziesięciu tysięcy złotych. Tego typu rowery bardzo często wybierane są przez osoby, które już poważnie traktują starty w maratonach M T B. Jedną z ciekawszych propozycji cenowych w tym przedziale jest Kross model Level B dziesięć. Jest to klasyczny twentyniner, czyli rower na dużych kołach o amortyzatorze o skoku stu milimetrów oraz bardzo agresywnej ramie. Rower tego typu świetnie nadaje się do startowania w maratonach i to już nie tylko i wyłącznie dla amatorów, ale również dla osób, które zdecydowanie myślą o osiąganiu dobrych wyników. Kross Level B dziesięć oparty jest o karbonową ramę projektu Krossa. Jest ona stosunkowo lekka, jest sztywna, a jej geometria zdecydowanie nawiązuje do nowych tendencji w projektowaniu tego typu rowerów. I mamy więc bardzo krótki tylny trójkąt, stosunkowo długi przedni, co pozwala zastosować dość krótki mostek w rowerze i osiągnąć naprawdę bardzo dobre właściwości, jeżeli chodzi o zwrotność, tudzież sprawność w terenie. Warto zwrócić uwagę na amortyzator w tym modelu. Jest to Fox trzydzieści dwa w wersji Evolution C T D. Oznaczenie to, yy, wskazuje, iż mamy do czynienia z dwustopniową regulacją kompresji w tym widelcu. Jest to bardzo fajne rozwiązanie. Przy pomocy manetki możemy ustawić widelec na początku w pozycję w pełni otwartą, następnie otwa-, pozycja środkowa, y, to taka, w której widelec dalej się ugina, natomiast jest nieco usztywniony, więc nie tracimy tak dużo siły podczas pompowania, oraz pozycja ostatnia, czyli zamknięta. Napęd w Krossie Level B dziesięć to bardzo popularne obecnie zestawienie dwa dziesięć przy pomocy tylnej przerzutki Shimano X T oraz korby Shimano S L X. To wyjątkowo popularny zestaw, obecnie jednak mimo wszystko jest dużo bardziej elastyczny niż napęd jeden na jedenaście. W rowerze z tej półki cenowej zdecydowanie mamy prawo oczekiwać lekkich i sztywnych kół. W Krossie mamy do czynienia z kołami firmy D T Swiss. Model Kross Level B dziesięć wykończono przy pomocy komponentów firmy Easton. Mamy tutaj więc mostek, kierownicę oraz sztycę z serii E C siedemdziesiąt. Kross Level B dziesięć to zdecydowanie interesujący egzemplarz roweru w tym przedziale cenowym. Pośród konkurencji na pewno wybija się bardzo dobrym osprzętem i naprawdę świetną ramą, która pomimo tego, iż jest polskim projektem, naprawdę nie ustępuje konstrukcjom dużo bardziej doświadczonych producentów.